Jakie rady miałaby Pani dla Antka Królikowskiego, który ostatnio w dość e, specyficzny sposób przeżywa swoje życie?
Ja znam Antka od dłuższego czasu. Kiedyś się spotkaliśmy jeszcze w telewizji polskiej. On prowadził jakiś program. Przepraszam, ale nie pamiętam, jaki to był program. Spotkałam go wtedy jakoś w kuluarach. Wyszliśmy na papierosa, chociaż ja nie palę. E, I powiedziałam mu: Antek, mniej znaczy więcej. To jest bardzo ważna lekcja, której ja sama nie odrobiłam, bo zawsze najpierw mówię, potem myślę. Antek teraz ma taki czas i bardzo dobrze go użył, że powinien zamilknąć. E, nawet na sześć miesięcy. To będzie jego największy sukces i tego mu serdecznie życzę.
Czyli te sześć miesięcy to Pani zdaniem jest e, taki czas, kiedy to wszystko się wyciszy i człowiek może sobie przemyśleć pewne sprawy?
Tak, ale też media mogą przemyśleć jego, bo Antek jest bardzo utalentowanym, mądrym, inteligentnym, błyskotliwym, fajnym, fotogenicznym i telegenicznym facetem, który ma bardzo dużo do zaoferowania. Tylko popełnił parę błędów, jak każdy z nas. E, no i teraz jest ten czas, żeby to przemyśleć, posypać głowę popiołem i poczekać na odpowiednią propozycję.
A zastanawia Panią, e, bo Pani też jest e, matką, takie bierne stanowisko Małgorzaty Ostrowskiej w tym temacie?
Ale czemu bierne? No, yy, Antek jest dorosły. Co ma na forever być jego mamusią, która mówi: nie, nie ruszajcie Antka. Nie, ona mówi: Antek jest dorosły. Podejmuje własne wybory, popełnia własne błędy. Ja swoje błędy popełniłam, teraz on popełnia błędy na własny rachunek. Absolutnie ją rozumiem, absolutnie się z nią solidaryzuję.
Bo na Antka wylał się też ogromny lincz, e, nie tylko od zwykłych ludzi, nie tylko od ludzi, którzy go obserwują, ale też od osób z show biznesu. Czy słusznie?
Nie wiem, ja byłam linczowana tyle razy, że naprawdę nie jestem w stanie tego skomentować. Jakoś tak lubimy wcisnąć swoje trzy grosze i wypowiedzieć się z pozycji moralnej wyższości. No ja nie mam tej pozycji moralnej wyższości, więc nie mam nic więcej do dodania w tej sprawie.